E, pomógł mi naprawić buta. E, tutaj też jest warsztat do szycia. Ja dałam inny, e, innej pani e, m- e, moje spodenki do szy- uszycia i teraz właśnie widzę, że to jest bardzo praktycznie. Wszystko jest w jednym miejscu. E, można kupić owoce, warzywa, chyba ryby też. Muszę zajrzeć tam na ten market. I e, nawet widzę srebro, złoto, a po prostu tutaj nawet jest, e, nawet jest ten e, fryzjer, Y, więc, em, więc można tutaj załatwić dużo spraw w jednym czasie. Podobnie jak u mnie w Jeleniej. Mamo, ryneczek tutaj też jest. <laughs> I bardzo fajnie wspomnienie, bo mój pradziadek był szewcem, więc takie same puszki, takie same, e, takie same normalnie narzędzia jak mój pradziadek, e, maszyny i te wszystkie singery, właśnie stoły, więc no miłe doświadczenie tutaj. Jeżeli macie coś do naprawienia e, w Danang, to przychodźcie.